Siema wszystkim, Krzysiek z tej strony. I cóż, kolejny odcinek. Dzisiaj opowiem Wam o jedynej siszce, o jedynej produkcji shishowej w Polsce. I to będzie wookah. I cóż, miłośnicy, dzisiaj chciałbym powiedzieć o firmie wookah. To jedyny producent shishowy w całej Polsce. Bardzo solidne i eleganckie wykonanie. Pasuje tak naprawdę do każdego wnętrza, do shisha barów, do domu i tak dalej. Co do historii, to założyciele firmy wookah założyli ją w dwa tysiące piątym roku. Jak sami wspominali, jeszcze za czasów studenckich. Mam nadzieję, że oni to patrzą. Pozdrawiam Was serdecznie. I co do samej siszki. Naprawdę, to jedna z pierwszych sisz, która wyko- była wykonana z drewna i która właśnie wykonana w Polsce. Naprawdę bardzo wielkie osiągnięcie. Ona jest najbardziej popularną siszką w całym świecie. Dlaczego? Bo w dwa tysiące piętnastym roku na Shisha Messe w Frankfurcie tam właśnie firma wookah otrzymała nagrodę Product of the Year. Naprawdę wielkie osiągnięcie. Gratulacje. Co do samej siszki. Siszka ogólnie na platformach internetowych kosztuje od dwieście pięćdziesiąt euro. Uważam, że za taką siszkę warto dać takie pieniądze. Później wersje ogólnie samej sziszy wookah to są różne. Jedna jest na przykład, że korpus, korpus jest drewniany, dzban jest też drewniany. Pokażę właśnie tutaj. Kolejne. Inne wersje są też różne. Na przykład, że dzban jest kolorowy, dzban jest w różne wzorki, albo na przykład tutaj w korpusie jest złoto, czyli takie pozlacane. Może widzieliście właśnie filmik Malika Montany, gdzie on pali złotą siszkę. <laughs> Zobaczcie to. Mógłbym, mógłbym mówić i mówić o tej siszce, ale tak naprawdę dużo informacji Wam nie powiem, bo to trzeba spróbować i poczuć to. Co do tej siszki jeszcze, to fajny ma zawór ogólnie wydmuchania powietrza. Naprawdę fajnie się przedmuchuje. Bardzo to doceniam. Szkło jest naprawdę bardzo wytrzymałe i bardzo dobrze skonstruowane. Jeden taki minus, który był we wcześniejszych seriach wookah, to jest jej konektor do węża silikonowego. Mega był słabo wykonany, bo kiedyś po prostu musieliście włożyć uszczelkę i wtedy tylko wąż z takim konektorem. A teraz normalnie wymyślili normalny konektor do węża. Teraz jest naprawdę sprawnie i zgrabnie wykonany. Też fajnie. Ciągnięcie jest takie średnie, czyli takie standardowe. Jeżeli ktoś na przykład palił kiedyś Khalil Mamun, to jest trochę lżejsze niż w Khalil Mamun. Fajnie się ciągnie, bo jest taki opór. A od czego to wszystko zależne? To jest zależne wszystko od rurki, która jest w środku. A rurka, która jest w środku, ona po prostu ma małą średnicę i jest cienka. Dlatego tak jest, że powstaje takie coś, że jest opór w ciągnięciu, że czujesz, jak ciągniesz na przykład siszkę i nie ma tu żadnego difuzora. Ta siszka bardzo mi pasuje, ja bardzo lubię takie klasyczne siszki. Takie lekko powiem starodawne, takim, takim standardowym ciągnięciem. To jest bardzo fajne. Co do tej rurki, rurka też jest wykonana, ogólnie środek cały jest wykonany z nierdzewki, dlatego też jest fajnie i jakościowo. Później chciałbym powiedzieć jeszcze lekko i krótko o akcesoriach. Ogólnie w Wookah ma swoje akcesoria, takie jak na przykład skórzany wąż do sziszy albo cybuszki ceramiczne. Cybuszki ceramiczne ogólnie Wam szczerze powiem, niezbyt bym polecał, chociaż nie próbowałem na nich, ale widziałem, jakie mają cienkie ścianki i zwłaszcza do tego ceramika, to szybko się będzie przegrzewała i plus ścianki będą dawały to, że ogólnie będzie się szybko spalał tytoń. Co do węża skórzanego, jest naprawdę fajny, próbowałem kiedyś, ale naprawdę mega drogi, kosztuje około siedemdziesiąt euro. To nie ukrywam, warto kupić po prostu za trzy euro wąż silikonowy. Rozumiecie mnie? Co jeszcze do takich fajnych rzeczy, to ogólnie opowiem Wam tak. Bardzo dużo firm robią podróbki, takie kopie szisz wookah. Na przykład firma Almani mają swoją sziszkę, bardzo podobną do firmy wookah. Pokażę właśnie ją tutaj. Śmiesznie mi mega i śmieszy mnie to, że ludzie próbują kopiować i podrabiać. Powiem Wam tak, wookah w shiszowej kulturze to jest jak iPhone i Samsung. iPhone robi wysokie ceny i ma odbiorców, a Samsung robi niższe ceny i też ma swoich odbiorców. Dlatego polecam Wam tą sziszkę, bardzo fajnie wykonana za dobre pieniądze. A ja Wam przypomnę, że z Wami jest Krzychu, moje ulubione miejsce Masoneria Shisha Bar. Ja idę jarać dalej sziszkę. Życzę Wam miłego wieczorku, bawcie się dobrze. Ja jestem z Wami zawsze w kontakcie i zawsze na łączach. Dlatego jeszcze raz. Ciao. Пока.